I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through.
Nie widzę oznaczenia jej.
E, witam serdecznie w kolejnym odcinku serii Dying Light dwa. Podróż z banitą. Ciągle trwa. Ja myśl, ja myślę, że to jest tam, idziemy, gdzie te żółte. No to jest w ogóle map, mapę spojrzysz, zobacz, to jest jakiś...
Tak, ale tu jest sto sześćdziesiąt pięć metrów.
No.
Tu skrzynka jest.
A tu jest coś, jakiś kontener czy coś. Strefa kwarantanny. Włazimy? Włazimy. Włazimy tam. Jest wejście.
Patrzę, a wejść.
Jest nas już...
Umiejętności.
Jest nas trzech, jakby nie było.
Inter złapany.
Ten, to, to, otwieraj drzwi.
No słychać go, ale kurde, ale gdzie jest? Słyszałeś go?
No.
No ale ja go nie słyszę. No, no,
Zaraz, ale gdzie tu jest wejście?
kurde, wyjść.
Tu nie ma wejścia, kurde.
Intera.
Wszystko zamknięte.
Chodź do góry z powrotem.
Wyraźnie strefa kwarantanny, ale nie ma tu wejścia. To tu jest wyjście chyba. Gdzieś od spodu.
Tak ciekawe, gdzie jest ten. Co ty gadasz?
No, no, no tutaj będzie wybijał. Nie chcę, żeby on nam wybijał.
Co jest? sto dziewięć metrów.
Tam żeśmy zrobili na publiczny. E, ten, tu jest jakaś skrzynka.
Dałeś publiczny i weszło. <laughs> Walczy z kimś? Dobra.
Dlaczego ja go, nie mogę go walnąć w ogóle?
A on do ciebie strzelacie ze sobą?
Nie mówię, to jest stwór. Czekaj, tu jest coś. Jakieś plecaki.
Ty nas słyszysz?
Ty, ja nie mogę w ogóle ich złapać. Słyszę cię cały czas.
Ja nie mówię, czy, czy on nas słyszy. A, no spoko.
O matko jedyna. Za wcześnie się puści.
Kurde, to jest.
Coś on, on zmienił rozgrywkę, bo coś...
Wykryto pojemnik z inhibitorami.
Pojemnik czterdzieści siedem metrów, sześć, pięć, cztery, trzydzieści osiem.
Trudności.
Matko, znowu te grzybki.
Jedz grzyb.
Pojemnik z inhibitorami w pobliżu.
Chodź, jestem w wejściu. Uważaj na tych wyjców. Wlazłem do środka.
Jest.
Co za dziecko słychać jest? Matka jak się drze.
Pościg się rozpoczął.
Jaki pościg znowu, kurde. Tędy za mną.
jeden, trzy, cztery.
Hmm. Fakt, posrane miejsce.
Jest skrzynia. Babciu ładnie.
Kurna.
Zostaw ulepszenie U.
No, mam ulepszenie. Zaraz najpierw ulepszenie.
I co dalej?
No i teraz mogę rozdać punkty, patrz. Wykorzystać, by odbić się od niej i skoczyć jeszcze dalej.
dwanaście. Tu, tu. O jest, znalazłem ją. Jesteś?
Czekaj, no, odblokowuję sobie punkt. Gadaj z nią.
Nie mogę, za daleko stoicie.
Dzieciaki, szukam kobiety o imieniu Maja. Co was śmieszy?
Maja nie jest kobietą, to tylko dziewczyna.
Zaraz, to ty próbowałaś sprzedać Hubertowi broń espeków?
Tak, ale ten pacan jej nie chciał. Zaczął panikować i mnie pogonił.
Niech odda.
Maja, muszę mieć tę broń. To bardzo ważne.
Mam tak po prostu oddać ci tego mosiężnego cosia? Odwaliło ci?
Tosia.
Ten coś tak naprawdę nazywa się Łazarz i należał do ważnego S P K. Jeśli go nie oddamy, będziemy mieć wojnę. Pomożesz nam znaleźć mordercę.
No dobra, dam ci to głupie coś, ale za pięćset.
To sporo pieniędzy.
No raczej. Życie jest cholernie drogie. Muszę mieć na wodę i na marker dla mojego brata. Kończy dwanaście lat.
Mogę ci dać dziesięć. Więcej nie dostaniesz.
Stoi. I tak nikt nie chciał tego kupić.
Dobra, idziemy do niego.
Co?
Odporność, odporność na zdjęcie duszy.
Jestem dorosła i to od dawna.
Teraz mamy, panie...
Do tego gostka musimy...
I teraz mamy zgłosić się do Aitora. Idziemy do niego. A przeszukałeś tutaj wszystko?
Nie wiem. A.
Hakon, mam Łazarza.
Ej, super, zanieś go do Aitora. To będzie idealny prezent urodzinowy. Choć nie wiem, kiedy ten fiut się urodził. Będę przy stacji metra.
Okej.
Chodź tutaj.
Zbieramy, zbieramy, panie. Wszystko się sprzeda i się coś kupi.
trzysta osiemdziesiąt metrów.
Pomijasz tutaj skrzynki.
A no,
Zupełnie jak nie ty. Anomalie. <clears throat> Musimy pokonać tego upiora. Tam dostaniemy dużo. O, a tu wiatrak nieodblokowany.
pięćdziesiąt metrów jakoś tam. A.
Czekaj, bo jest ta anomalia gdzieś.
No, mówił, tam wołał nas do siebie.
On tam jest, on tam jest.
Tutaj. Mhm.
Idziemy do niego.
Okay. Skoczyłeś na dół? Nie.
Padłem. Do góry się trzeba po oknie wspinać. Opa, on tutaj walczy z nim. A na dole wyjce, kurde, weź się tam idź.
Tam nie skoczymy do niego?
No nie wiem, czekaj, gdzie to przejście jest. Lewą chyba. Nie, lewą też nie przejdzie. No tam, gdzie idziesz, tam.
Tam?
Kurde, skaczę razem z nim.
Na dół. Ja.
Tutaj. Pościg rozpoczęło się?
No ja spadłem. Jak uciec?
No. Nieciekawie jest, panie. Podlecz się, podleczyć się, czy jak?
Ja się podleczę.
Dobra, to ja cię osłaniam.
A ja
Żeby tego bydlaka zabić. No jeszcze grzybki, kurde.
tam skoczyć do niego. A. Chodź, to, to zielone coś.
Trzeba go zabić, ale tam jest skażenie. Jak ja mam to zrobić?
Coś strzelać. No jak ja... No, nie, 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 nie.
Rzuć tą dzidą, dzidą rzuciłeś?
Nie, to mogę rzucić i podpalić. Weź ją podpal.
Gdzie on jest? Gdzie on jest? Kurwa.
Tam butlę mu rzuciłem.
Nie mam czym... Dawaj go, kurde, ma madafaka. Kto wysadził butlę? No? I banita, ja cię zamorduję.
Wiem, że butla wybuchnie.
Wysadziłeś butlę?
Sama wybuchnie.
Nie sama, tylko ty ją gwiznąłem.
Ja ją rzuciłem tam.
Czemu on ucieka, skubany? To my... My powinniśmy uciekać. O, znowu mam dzidę, pa.
No.
Kurde, uciekł przed dzidą, no.
Też mam tutaj, no.
Dawaj go, on ma. Motherfucker. Druga dzida. Znowu dzida. Grzybki tu leżą. Mam dzidę.
Poziom mi się
Trafiłem go. Łyknę grzybka, idę na niego.
Pojemnik z inhibitorami.
Zabiłem go.
Dobrze.
O nie, kurde, sam nie wierzyłem w swoje męstwo. O, tu jest wejście, pan. Kluczyk tu mamy. Dawaj. Inhibitory mamy. No puszczę się.
Musiałem przez pół, przez pół.
Ta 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 ta. Ta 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 ta. A nie. No on ma kuszę, on ma wszystko, przyszedł do nas. A nie.
O. A.
Ale odpalaj maszynę, da się?
Zaraz.
Nie da się. O, tu coś leży. Widzisz? O. Zbieraj wszystko.
Zimno. siedemset, znacznik, siedemset metrów. Tu coś jeszcze jest.
Tu coś leży w ogóle. Tu jeszcze może coś być. Patrz, ile fantów.
Tutaj to tu. Którędy poszedłeś?
No, przez dziurę w dachu wylazłem.
A, wylazłeś z powrotem.
No na, na górę wylazłem. Tamten się bawi tą kuszą.
No, Danuśka dzwoni. Musiał wyjść. Przyjacielu. Dobra, to ja dołączę na chwilę, wiesz?
No ja tu tymczasem borem lasem popenetruję. Tak wyjce. Zapomniałem o wyjcach. Dzida niepotrzebna dzida. Może ja wiatrak odblokuję w tym czasie. Nie doskoczę. Pip, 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 pip. I ostrzega, no. Wiatrak czterdzieści metrów. Wow, uciekł. Może bym go złapał, co? Go wziął z kuszy mi ustrzelił, no. Jest wiatrak. Gościu, ja nie chcę, żebyś za mnie wszystko robił, tak? Boże. Bok, no. Tak będzie jeździł go. Kurde.
Kurde, teraz ja jak banita. Zamiast skoczyć, poczekamy do krawędzi. Na sam dół. Skok. Patrzymy. Już się zrównają. Niewiele brakowało. Dobra. I co? Tu wlazłem. Przejście dołem. Dobra. Pewnie mając życie do drabiny. Dobra. Pakujemy. Odblokowujemy. O, potrzebni są wszyscy gracze. O, bez banity się nie da. A gdzie tu mogę skoczyć bezpiecznie? Nigdzie. Padłem. Banitą będzie trudno. No. Jesus, teraz na dół. O matko. O matko. Nie było tak źle. Dobra. Główny wiatrak. Chyba prądu daje. Hm. Ha, ha, ha. Znacznik tam postawił. O, tu coś jest. Roczny zaułek. Dobra, trzeba gdzieś wyżej wejść.
Sobie nikt wymyślił. Zdolny, ale leniwy. Punkty mam do rozdania przecież. To co? Potężny atak, który go robi. Przerywa atak i bloki. Tak. Przytrzymaj i puść. O! Tam mamy już zaliczony. No, na mapie pokazuje, że to jest zaliczone. Pan. Teraz powinniśmy tu odblokować tą strefę, bo to się przyda. Dlaczego zablokowano? Tą wieżę chyba musimy odblokować.
Hej, tutaj! Pomocy! Słyszysz mnie? Idiotka! Jak się z tego wywiniesz? Tu jestem!
Gdzie jesteś, no?
Głuchy jesteś, czy tylko się zgrywasz? Na górze!
Gdzie na górze? Gdzie na górze?
Wykryto pojemnik z inhibitorami.
Tu jestem! Głuchy jesteś, czy tylko się zgrywasz? Na górze!
Gdzie na górze?
U.
Hej, tutaj! Pomocy! Słyszysz mnie? Idiotka! Jak się z tego wywiniesz?
Nie no, znowu bez banity nie da rady, no. Ulepszenie, poziom już mam? Poziom pierwszy. Nie wiem, co jest ważniejsze, życie czy to? Zwijajmy to i to. A, dłużej wtedy mogę w ciemnościach przebywać. No cóż, <clears throat> ponieważ nie ma banity, to ten odcinek musi być troszeczkę krótszy. W oczekiwaniu na kolegę zapraszam Was do oglądania moich filmów na kanale i subskrypcji oraz lajków. Dziękuję bardzo.